Hej, cześć, witajcie, z tej strony Gilathiss, zapraszam was bardzo serdecznie na materiał z gry Project Sphinx, którą dostałem na maila y, od twórcy tej gry. Y, byłem ciekaw, co z tego wszystkiego wyjdzie, ponieważ y, zapowiada się, że jest to trochę taka gra typu portal, że tak powiem.
Emergency Maintenance Unit oh nine. You have constructed tow
Możemy strzelać kulką i teleportować się w miejscu, w którym ona ląduje.
Can you hear me?
Nie wiem, czemu to się akurat...
That should do it.
Po... A nie, bo tutaj wybuchł ten wybuch, tutaj obok, okej.
Okay. I tapped into your startup message.
Okay. Tylko teraz tak.
No way I'm letting him guide you.
Czy mam informację? Aha, prawym się teleportuję.
You're Unit nine. Let that sink in.
Lewym strzelam, rozumiem.
What do you think happened to the previous eight?
Co? W sensie, czy ja mogę zacząć rozgrywkę, czy będę musiał się domyślać, o co chodzi? Mogę poobsługiwać kogoś w barze, witam serdecznie. Balony. Dobra, balony odbijają ewidentnie. A, chyba tu muszę iść w ogóle. Yy, czy ja tu mam iść? Jest to na pewno? Tutaj? Halo? Jakiś przycisk? Coś? Welcome. Witamy, witam serdecznie. Yy, o, organizmy syntetyczne. Meet them and enjoy your stay. A może po prostu mam iść dalej? To jest też takie mądre dosyć, bym powiedział. Raczej tak.
The place is a mess. To get anywhere, you need to use your paws. You know, the portable arm-mounted wormhole slinger.
O, czyli wystrzeliwywuję kulkę i stricte pojawiam się w miejscu, gdzie jest ta kulka.
It's not an official name, but I like it better.
Pyk i cyk, jestem w kolejnym miejscu, czyli taki portal trochę na innych zasadach. Wszystko rozumiem. Mogę interakcję robić? Co to jest za kostka dziwna? Prediction. Eee, aha, pokazuje mi... Aha. Pokazuje mi, gdzie to może lecieć, tak? O kurde. Co prawda nie pokazywało mi z jakiegoś dziwnego powodu. Aha, lewy shift. O kurde, i pokazuje mi wszystkie odbicia po ścianach.
People used to get around the place using teleport pads.
O kurde.
Well, at least until the accident. Don't worry, I destroyed all the teleporters throughout the station, so that no one feels tempted to use them.
Pum. <laughs> Ale nice!
But this means you have to find your own way out.
Kozak, fajne to to. Muszę przyznać. Taki portal, ale trzeba się bardziej rozglądać. A, i teraz muszę na przykład strzelić tam. Oj. A, <laughs> nie musiałem wymierzać nawet tym. Będę starał się jak najmniej korzystać z tej umiejętności tego wymierzania, ale tak to wszystko wygląda. Z tego, co widziałem, również gierka nie jest jeszcze dostępna e, bezpośrednio, żebyście wy mogli sobie zagrać czy wypróbować, ale będzie pewnie niedługo na Steamie, z tego co wiem. I co teraz? A, mam po prostu... Aha, po prostu. <laughs> Czasami się za długo zastanawiam nad czymś, <laughs> szczerze mówiąc.
Did you know you're not actually teleporting? After the accident, no one wanted to risk using real teleportation again.
O! O! Czyli tak naprawdę nie używam prawdziwej um, teleportacji, to jest po prostu...
Instead, the moment you decide to blink to your projectile, your intermolecular spaces are crushed, turning you into a ball of super dense matter that travels down the wormhole, jumping out of the exit tunnel in your projectile.
Aha, czyli jestem jakąś materią super gęstą, która przenosi się przez, przez jakiś tunel.
Then, you're instantly decompressed to your original volume.
Okej, dobra, może nie powinienem tego wiedzieć.
Wild, right?
Powinienem tutaj iść? Nie jestem pewien.
Just imagine what would happen if you failed to decompress properly.
Czy... Czy tak jest?
Super, gra mnie próbuje straszyć tym, że nie chciałbym wiedzieć, co by się stało, jakbym się zepsuł. W sensie, jakby się zepsuło to, co tutaj robię w tym momencie. E, tutaj? Nie, tutaj? Nie, a tam. <laughs> Jestem głupolem. Dobra, czyli musi chociaż raz dotknąć ściany. Z tego, co rozumiem, żebym mógł się gdzieś przenieść. Eee, tu? Eee, jestem w tym samym pomieszczeniu, czy w innym? Nie rozumiem. <laughs> Czasami nie wiem. <laughs> Czasami już nie ogarniam, w którym ja jestem pomieszczeniu, w którym powinienem być, a w którym nie powinno mnie być. Mogę też czasami sprawdzać, widzę, od jakich y, ścian powinno, powinno się to odbijać. O Jezus. Teraz tu o ścianę, jak tylko dotknie ściany, to mogę się od razu przenieść. Wow, e, w ogóle strasznie taki mam motyw jakby cyberpunkowy tego wszystkiego, ale to może tylko ja, jeśli chodzi o to. W sensie takie wszystko wygląda na technologiczne i tak dalej. Mogę też zrobić w ten... Aha, tam muszę się przedostać, okej. No dobra, to nie był jakiś większy problem. Aha, i tutaj, gdzie, kiedy są te, to nie mogę się przenosić. Naprawdę, często mam wrażenie, że... Aha, tu nie, tu nie mogę, tu jest to po... Aha, <laughs> tutaj... <laughs> Nie widzę po prostu, jestem ślepy czasami.
Okay.
Wow.
Here, things get trickier.
Mhm.
The field you see was meant to protect parts of the station from ionizing radiation and high-energy bursts.
Aha, czerwone pola będą rozwalać, czyli jak strzelę tu, to będzie rozwalało to. Okej, wszystko jest jasne, czyli muszę po prostu przebić na drugą stronę się.
As a result, it will block your claw's projectile.
Więc dotknę tu i mogę... U, ale przechodzić sam mogę przez to. Okej, rozumiem, rozumiem, czyli przechodzić tak, tak, ale, roz... ale strzelać w to, to nie za bardzo. E, nie wiem też, czemu to się dymi, czy to powinno się dymić, szczerze mówiąc. A gdzie powinienem iść dalej? To jest dobre pytanie dla mnie w chwili <laughs> obecnej. Aha, w tym polu nawet nie mogę strzelać. Please proceed to the nearest registration center. Dobra, czyli muszę pójść do jakiegoś e, centrum rejestracji, tylko... Jak mam to rozumieć? W sensie, gdzie mam się dostać, bo, bo te drzwi są zamknięte. Czy, czy mam rozumieć, że to jest zamknięte, okno zamknięte, a tu jest okno otwarte. Po prostu, okej. Czyli jak są drzwi zamknięte, to mogę w te, też w ten sposób zrobić. O kurde, mogę... Ło, mogę jeszcze przenosić obiekty w ogóle, to dosłownie jak w portalu. A czy to się wysadzi? Nie, nie, nie wysadzi się jak w portalu. W portalu nawet nie wiem, czy były takie. Eee, chwila, ale teraz pytanie, czy jak ja to trzymam, to mogę strzelać? A, mogę! Okej. Czyli tutaj już zaczynają się kolejne rzeczy dziać tak naprawdę. Mogę podnosić rzeczy. Aha, tu jest czerwone pole. I z czerwonego pola się nie przeniosę. Tutaj też jest wszystko zabudowane. Mmm. Zaczyna się robić dosyć ciekawie, muszę przyznać, jeśli chodzi o to.
Tylko teraz tak, czy ja muszę to na jakimś konkretnym miejscu postawić, bo to było tu. A, jest... Aha! Dobra, rozumiem wszystko. Dobra, czyli jak położyłem kostkę, to kostka otworzyła mi przejście i dlatego teraz tak mogłem. Dobra, jestem. I, i gdzie dalej? Czy powinienem z tą kostką tu przejść? <laughs> Tam ko- O Jezus, ja teraz powinienem tam kostkę położyć? Czy... Chwila. Ale ja będę... Skoczę tu. O, czyli mogę tu wejść. I teraz muszę się dostać tu. I zakonam tą kostkę przenieść. Tylko czy kostka się nie niszczy? Nie, kostka się nie niszczy. Dobra, czyli wszystko jest jasne w tej kwestii. Puf. A, otworzyło coś. Mogę też dalej przejść? Mogę, ale to nic nie zmienia. Dobra, czyli tu wszędzie jest pole, tu wszędzie jest barykada, po której nie przejdę. Tylko pytanie, jak mam teraz stąd wyjść? Bo nie jestem w stanie tu strzelać nawet. Stąd też nie, tylko jestem w stanie tu wyjść. Ale jak wyjdę tu, to tu mam blokadę teraz w tym miejscu. A, chyba że sam stanę, no tak. Stare triki, kurde, z Ameryki. Dobra, jestem. A! Okej, rozumiem. W sensie nie widzieliście tego, po prostu yy, to było sprzężenie dziwne jakieś, no i tak po prostu się stało. <laughs> Przynajmniej tak będę to tłumaczył. Dobrze, jest. Raz, dwa, trzy. Aha, a tamto teraz będzie tu jechało do mnie, przejedzie tu przez tą barierę. Uuu. Trochę skakanie jest takie dziwne, wydaje mi się, że strasznie na odległość się leci. Aha. Wow, zrobiłem! To chyba do tej pory było najcięższe z tego wszystkiego, <laughs> szczerze mówiąc. Ale będą tylko gorsze. To jest tak jak w portalu. Zaczynasz grać w portala i mówisz sobie, ogarniam już tą grę. Ta gra nie jest taka ciężka. To, to jest dosyć proste do rozkminienia. Po czym trzy poziomy dalej stoisz się zastanawiasz, ale w jaki sposób to ma działać, a dlaczego to nie działa, a dlaczego tego nie mogę, a dlaczego tamtego nie mogę. Hmm. I potem za- zaczynam się ja zastanawiać, czy takie blaszki mają sens, czy ja od, po coś mam konkretnie od nich odbijać to. Czy mogę w ogóle wchodzić na to? To jest moje pytanie, chyba niespecjalnie. Eee, dobrze, powinienem może przejść do końca. Aha, po prostu mogę... Naprawdę ja się zastanawiam, o co chodzi, a wystarczyło zrobić coś takiego. <laughs> Jestem głupolem. Dobra, i elko, zamknięte. Bardzo ładnie, jesteśmy. Kolejne pole. O kurde, co tam się dzieje? Eee, mam po prostu za te drzwi się dostać, tak? Tak to... O kurde! Boom. O kurcze. Czyli muszę się dostać gdzieś do środka tych, tych, tych yy, dziwnych, latających elementów, tak?
Dobra, jestem tu. I mogę przejść. I to tyle? Naprawdę? To, to, to nie wymagało nic więcej ode mnie? To aż dziwne, szczerze mówiąc. O kurde. Raz. Dwa. Chwila, gdzie? Jeszcze raz. Tu? Gdzie to się ma niby odbić? O. Ale tam nie ma żadnego pomieszczenia. Więc w jaki sposób miałbym to niby zrobić? Może mam się na tym pojawić dosłownie? Coś tu się zepsuło ewidentnie. Dobra, raz i dwa. Mogę wejść na tą szybę. A, może... Chwila. Czy jestem w stanie to oszukać minimalnie? A, chyba nie. Dobra, czyli muszę trafić idealnie prosto. Może raz, dwa, trzy... Nie, ewidentnie nie. Może tu? Raz, dwa, trzy. Hmm. A pytanie, czy jestem w stanie to zrobić w ten sposób, na przykład, że jak strzelę... A! Prawie byłem! Strzel tu. Dobra. Jestem? Nie, nie ma mnie. <laughs> O nie! <laughs> Dalej mnie nie ma! <laughs> Co jest? Gra mnie nienawidzi. Dobra, spróbujmy zrobić tak. Raz, dwa, trzy. Dobra, jestem! No kurde, rozgryzłem to jakoś. Pewnie nie, nie o to chodziło za bardzo. Ale <laughs> niech będzie, nie będę narzekał. Czy to będzie na mnie jakaś winda czekała? Co tu się dzieje? Aha, muszę sobie przyciskiem otworzyć wszystko. A, dobrze, wszystko jasne, proszę bardzo, żaden problem. Nie wiem też, czemu ja przez cało, całe to wszystko przechodzę sam. Jak mam rozumieć te dziury? Co tu się dzieje? Jak tego dotknę, to mnie wystrzeli? W jakiś sposób? Dobra, to mam jakąś skrzynkę. Tam na dole jest jakiś przycisk. Może to o to chodzi z tym przyciskiem? A tu winda jeździ. Dobra, no to proszę. O kurde, co jest? Uh! I chyba powinienem tam się dostać, tak mi się wydaje. No, to jestem. Praktycznie. No, jestem. No i co teraz? A, i tu muszę trzy kostki dostarczyć. Dobra, to już nie będzie takie banalne. <laughs> A Krystian myślał, że to będzie bardziej banalne. Winda tu działa, to jest spoko. Ja to tak naprawdę nie potrzebuję. Aha, tylko to, to ściąga pole siłowe, nie? Tak, to ściąga całe pole siłowe, żebym mógł się tam w ogóle przedostać. E, w jaki sposób teraz mam się dostać tam na górę z powrotem? W ten sposób? W sensie wystrzelić i... To się odbije w końcu? Jest!
Dobra, w ten sposób jeszcze raz. Pyk. I co teraz? Bo ja tu widziałem tylko jedną kostkę. Tu nie widzę nic. Space Corporation. Czy mam tu jakąkolwiek inną opcję? W sensie, no widziałem tylko tą jedną kostkę. Do not cross. Nie przechodź. Ale muszę przejść. Tam jest jedna kostka. O kurde. Dobra. O, dobra, nieważne. <laughs> Dobra, mam drugą kostkę. Mogę ją zrzucić. Gdzie jest trzecia kostka? Potrzebujemy... Nie, nie potrzebujemy trzech. Potrzebujemy dwóch. Nie potrzebujemy trzech kostek. E, tylko tak, tą kostkę muszę dostarczyć. Gdzie jest winda? <laughs> Tu jest winda. Dobrze. E, tu mogę tą kostkę dostarczyć. Bez problemu. Na drugiej kost-, na jednej z kostek mogę stanąć ja w ogóle. To jest też taka kwestia. Bo ja nie jestem zbyt mądry i często muszę sobie takie rzeczy ogarniać. Tu, a jak strzelę w tą? O. Nie wiem, czy o to chodziło, ale mam nadzieję, że o to chodziło. A. Czyli nie o to chodziło? A czemu drzwi się otworzyły? Mogę się dowiedzieć? Mogę się dowiedzieć, dlaczego drzwi się otworzyły? Ciężko stwierdzić. <laughs> Tylko teraz tak. Yy, musiałbym zrobić to w ten sposób. W sensie ja bym to chętnie zrobił tak, że raz. O, nie mogę tak? Tam na, na całości się zakłada tarcza? O, mogę się tu przenieść, ale przenoszę się bez, bez kostki. Dobra, czyli to nie jest takie banalne. Aha, czyli mogę zrobić tak. Mogę zrobić teraz tak. To kostkę z kostką wjedzie na górę. A teraz mogę wziąć kostkę i mogę sobie przejść tu. Dobra, to nie jest takie trudne. To jeszcze na tyle I Q mam, ok? No i trzy zielone, super, otworzyło się. Tylko że tu już mogłem przejść, więc w czym problem? Tutaj nie. A, koniec! Jezus, gra się zastanawiała po prostu. Zero razy zginąłem, to się liczy coś. To się coś liczy, jakby nie patrzeć. I są też kolejne etapy tak naprawdę tej gierki, jeśli byśmy chcieli. Co prawda nie widzę za bardzo... Brakuje mi tu właśnie takiej postaci, coś jak właśnie GLaDOS była w portalu, która była w stanie nas kierować, ciągnąć i mówić nam: witamy w jednostce dziewiątej, stacja upgrade'u. O, dostałem coś. Speed and Momentum. Okej, czyli...
You've reached the unpassable obstacle. You're so lucky to have me as the brain of the operation.
A, mogę, mogę strzelać albo powo- bardzo powoli kulkami, albo nimi przyspieszać.
I'll give you one tip. When you teleport to your projectile, you keep your inertia and direction.
To jest fajny mechanizm, fajna mechanika, muszę przyznać.
Now let's see what you do with this Information.
Hmm, fajna ta, fajna ta rzecz, muszę przyznać. Co prawda nie widzę tu za bardzo opcji zrobienia czegoś, yy, jeśli chodzi o to, bo można też szyb, szybko przeskakiwać, szybko odbijać, o, szybko przedmioty odbijać. To już nie, nic nie leży. E, także y, wygląda to dosyć śmiesznie. Jest więcej mechanik na pewno widzę w tej grze, patrząc po tym, co tutaj się dzieje. Może, że, może jeszcze nam się coś poja- pojawi z tego wszystkiego. Zobaczymy. Brakuje mi właśnie takiej fabuły, ale jeśli chodzi o ten odcinek, to było na tyle. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Jeśli chcecie więcej odcinków z tej gry, stawcie łapkę w górę, subskrypcję na kanale koniecznie, żeby zobaczyć, jak męczę się z przechodzeniem tej gry. <laughs> Póki co, trzymajcie się ciepło. No i cześć!